Z dzisiejszych łowów w tureckim sklepie mam taki duży słoik dosyć ostrych papryczek za 2,90 i tahini, czyli pastę sezamową wymieszaną z melasą winogronową. To jest podobno ich metoda na jedzenie tahini na słodko. Zawsze mieszają ją z melasą i ten wyrób składa się tylko z dwóch składników. 60% to tahini, 40% to melasa winogronowa. Kosztowało to 4,50 za taki słoik, który ma... Nie mam pojęcia ile gramów. Kolejne tureckie zdobycze to taki wielki słój jalapeno za 2,90 franka. Uważam, że ta cena jest rewelacyjna, bo pamiętam, że w Polsce zawsze polowałam na jalapeno, jak był tydzień meksykański w Lidlu i wtedy taki malutki słoiczek kosztował 5 lub 6 zł i tak była to dobra cena. Także jestem zachwycona, bo jalapeno uwielbiam. Kupiłam dzisiaj też tu zakwas na chleb w tle, pięknie wygląda. Kupiłam dzisiaj też mango. Mango dosyć takie już dojrzałe, ale nie najbardziej dojrzałe, jakie tam było, ponieważ były też takie, że naprawdę się ich bałam. Były takie miękkie, nie wiem, czy to dalej się je, ale dla mnie była już przesada. I takie wielkie mango, pachnie tak cudownie, jakie teraz tu rozpakowałam. Kosztowało franka 50. I witam Was z kolejną częścią tureckich zdobyczy. Jedna rzecz jest już otwarta, za co Was przepraszam, ale chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. I to jest taki biały, bałkański, słony ser, trochę podobny do fety, jednak troszeczkę inny. W środku on ma taką zalewę, on ma jeszcze taką przykrywkę jak puszka, którą się tak ściąga, jak od groszku czy czegoś. I on ma w środku takie krążki, to jest krążek obdziabany tutaj ten, <laughs> ale pod spodem jest jeszcze cały. I te krążki są zwykle 3 lub 3 i 1 taki chudy. Widzicie, to jest grubość takiego krążka. Krążek wygląda naprawdę ładnie, fajnie się prezentuje, bo ma taki wzorek specyficzny. I ten ser jest po prostu przepyszny. I to jest trochę śmieszne, bo ze Szwajcarii przywozimy do Polski wszystkim po prostu ten ser, bo go uwielbiają. No a jest to ser turecki, jednak wypadałoby bardziej skupić się na szwajcarskich, ale na tych też się skupiamy. I ten ser kosztuje 6 franków, on jest tu niby z 7 franków przeceniony na 6, a tak naprawdę on zawsze kosztuje 6, więc to jest jego cena. I tutaj mamy tego sera. Zaraz zobaczę, czy coś tutaj jest napisane. Jakoś zawsze jak patrzę przez obiektyw, to nic nie widzę. <laughs> Jest, o tutaj widzicie, 800 gramów netto. Tu mam jeszcze słodkie ziemniaki, zaraz będę robiła taką zapiekankę. One kosztują 2,90 franka za kilogram. Tyle samo kosztują ziemniaki zwykłe. Tu mamy marakuje. Marakuje u Turka są rzadko. Teraz były i były w dodatku po 50 rapenów, więc spodziewam się, że dlatego, że są już mocno dojrzałe i zaczęły się marszczyć, ale to nie zmienia faktu, że są pyszne.
A tu mamy turecką kiełbasę sucuk i ona jest taka, ma taki lekko kwaskowaty zapach i posmak, jest dosyć paprykowana, ale nie jest za bardzo ostra, chociaż niektórzy mówią, że jest ostra, no ale w mojej kategorii ostrości ona ma zerowe, po prostu zerową punktację. I to jest najdroższa opcja tej kiełbasy, jaką tu mamy, bo jest opcja za 5 franków za kilogram i to jest generalnie jakieś 70% smalcu wołowego. I jak to wrzucicie do piekarnika, to zostaje taki skwarek. Jest też opcja 10 franków za kilogram. I to jest taka kiełbasa, no powiedzmy pół na pół. Ta kosztuje 15 franków za kilogram i można ją porównać jakością do takich polskich kiełbas kosztujących ze 12 zł za kilogram, no coś takiego. Czyli nie jest to jeszcze super jakaś chuda kiełbasa, ale jest już powiedzmy jadalna dla nas, <laughs> także jest smaczna. Kolejne zakupy w tureckim sklepie. Tu mamy pastę sezamową i taki wielki słój kosztuje 5,95 franka, to jest 550 gramów netto. Mamy dwie dynie piżmowe. Dynie piżmowe kosztują 2,90 za kilogram franka i te dwie kosztowały chyba 6,30. Tu mamy jabłka, pokazuję je dlatego, że jabłka w tureckim sklepie są bardzo tanie, jak na Szwajcarię kosztują frank 40 za kilogram. I marchewki również dosyć tanie, frank 90 za kilogram. Taki oto gigantyczny, pitopodobny chleb, widzicie jaki jest wielki, kosztuje u Turka 2 franki. Naprawdę jest to dosyć dobra alternatywa, jest to biały chleb, więc no, <laughs> nie jest to jeden z moich ulubionych, ale naprawdę świetnie pasuje do takich spotkań, gdzie robimy różne sałatki, zapraszamy ludzi, właśnie rzucamy taki chleb i po prostu wygląda on super, dlatego bardzo go lubię. Kolejna porcja tureckich specjałów. Tutaj mamy ryż jaśminowy, kilogram ryżu jaśminowego kosztuje 2,25 franka. Tu mamy jakiś taki turecki ser, którego jeszcze nie jadłam, za 3,30 za 250 gramów i pomidorki koktajlowe 3,90 franka za kilogram.